Franek Foka i festiwal fajerwerków. W fioletowej zatoce mieszkał wesoły Franek Foka. Miał futrzaste wąsiki i uwielbiał pływać szybko, jak prawdziwa flota okrętów. Pewnego wieczoru Franek usłyszał od flaminga Filipa. Franek, dziś wieczorem będzie wielki festiwal fajerwerków, ale wszyscy się boją. Dlaczego? Zapytał zdziwiony Franek. Bo fajerwerki robią fu i fiu. Małe rybki myślą, że to coś strasznego, a flądra Frania schowała się w fosie i płacze. Franek fuknął zamyślony. To nie w porządku. Festiwal powinien być fantastyczny dla wszystkich. Popłynął szybko do zatoki, gdzie małe rybki chowały się za koralowcami. Nie bójcie się, zawołał Franek. Fajerwerki to nie potwory, to fontanny światła. Ale rybki nadal drżały. Fu, fiu, to brzmi strasznie. A ja myślałam, że to wielkie potwory, szlochała flądra Frania. Takie głośne i straszne. Franek spojrzał na swoich przestraszonych przyjaciół i pomyślał: muszę coś zrobić. Nagle miał fantastyczny pomysł. Zanurkował głęboko na dno i zaczął zbierać wszystkie fosforyzujące muszelki i kolorowe kamyki. Chodźcie wszyscy, zawołał. Zrobimy własny festiwal. Zaczął puszczać bąbelki. Setki, tysiące bąbelków. Flup, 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 fruwały w górę jak srebrne gwiazdki. Potem rzucał fosforyzujące muszelki, które świeciły w wodzie jak małe fajerwerki. Patrzcie, wołał. To są nasze wodne fajerwerki, bezpieczne i piękne. Flądra Frania przestała płakać. O, to rzeczywiście piękne! W tym momencie na niebie eksplodował pierwszy prawdziwy fajerwerk. Fiu, bach! Ale tym razem rybki nie uciekły. Patrzyły w górę z zachwytem. O wow! Pisnęły rybki. Nasze bąbelki i niebieskie fajerwerki razem. To jak wielka fontanna światła. Filip Flaming zatańczył z radości. Franek, jesteś fantastyczny. Nauczyłeś nas, że można się nie bać tego, co nieznane. Cała fauna morska wypłynęła z kryjówek. Flądra Frania tańczyła z fosforyzującymi meduzami. Foczki biły płetwami z radości, a małe rybki robiły formacje jak prawdziwe tancerki. Brawo, Franek! Zawołały wszystkie stworzenia. Festiwal jest fenomenalny i już się nie boimy. Franek był bardzo szczęśliwy. Widzicie? Czasami wystarczy spojrzeć na coś z innej strony, żeby przestać się bać. Od tamtej pory, co roku, gdy niebo furkocze fajerwerkami, wszystkie morskie zwierzątka robią swój własny podwodny spektakl z bąbelkami i fosforyzującymi muszelkami. A Franek? Franek został głównym organizatorem wszystkich festiwali w Fioletowej Zatoce.
A teraz, dzieciaki, zróbcie razem z Frankiem morskie fajerwerki. Zdmuchnijcie bąbelki, prawdziwe lub udawane. Flup, flup, flup. Machajcie rękami jak foki płetwami. Flap, flap, flap. I głośno. Fantastyczne fajerwerki! A może w wannie też spróbujecie zrobić festiwal bąbelków jak Franek? F jak foka, co w morzu fika, robi salta, aż woda bryka. F jak fantazja, co wszystko zmienia, kamień w potwora, straszny cień w jelenia.